Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Witam wszystkie wodniki. Drogie wodniki, skupcie się na tej osobie, którą macie w serduchu, na myśli, z którą nie macie kontaktu, ponieważ będzie leciała wiadomość od tej osoby. Przytasujemy do szybkiego. Dobra. Także zamknijcie oczy lub się dobrze skupcie, lecimy. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć wodnikowi? Co chcesz lub co chcecie powiedzieć wodnikowi? Dobra, tutaj coś wypada, to to weźmiemy. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć wodnikowi? Mhm. Już tak na odchodne, czy jest jeszcze coś, co chcesz, chcecie powiedzieć wodnikowi, czy już nie? Dobra, wypada. Dobra. Czekajcie. Czy jest jeszcze już tak naprawdę na odchodne, co chcesz, chcecie powiedzieć wodnikowi, czy już nie? Dobra, już nic. W takim razie to też poustawiamy tutaj, żeby to się nam nie rozsypywało. No i co, i lecimy z wiadomościami, tak? Jeszcze tylko rybka nam została. Dobra, drodzy wodniki, co ona chce ta osoba wam powiedzieć? Układam sobie życie na nowo. Poświęć mi więcej czasu w końcu. Z kamieni rzucanych pod nogi zbuduj schody, które poprowadzą cię na szczyt. Już ja się tobą zajmę, koniec z dołami. Daję ci znaki, że mi zależy, a ty je olewasz. Pomimo burz przetrwamy wszystko. Wyciągam do ciebie rękę na zgodę, koniec tej dziecinady. Wzbudzam w tobie zazdrość. Nie rań mnie więcej. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć. Nic się nie dzieje bez przyczyny, pamiętaj. Idę pracować nad stabilizacją. Jestem osobą przebojową, tak samo jak ty. Robię ci na złość. Uleczmy tę relację, znajomość. Nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Zraniłaś, zraniłeś mnie bardzo mocno. Lubię ryzyka. Uuu. Nie odezwę się wcale. Próbowałam, próbowałem cię sprawdzać, czy ci zależy, czy nie. Jestem wyzwaniem dla ciebie, ty bądź wyzwaniem dla mnie. Pamiętaj, co idzie ciężko, to jest stabilny fundament, a co idzie łatwo, lunie, nie jest warty. Wiem wszystko o tobie. Uwierz mi, że ja czuję do, do ciebie to samo, co ty do mnie teraz. Koniec tej dziecinady, teraz tylko poważne życie i stabilizacja. Też mam uczucie, jestem osobą wrażliwą, tylko je maskuję. Nie wiem, kogo wybrać. Słowo bardziej bolą gorzej niż pięść. Zostaw mnie w spokoju. Zakończam miłość i przyjaźń. Słowa bardziej bolą niż pięść. Jeszcze za mną zatęsknisz, obiecuję. Zaproponuję ci niedługo spotkanie, na pewno się ucieszysz. Ten związek jest mega namiętny, ale zarazem męczący i toksyczny. W tej re- znajomości relacji czułam, czułem się jak obcie zapasowanie, jak twój priorytet dalej się czuję czasami. Zasługuję na więcej.
Chcę być tylko osobą szczęśliwą i uśmiechniętą. Mam duże teraz poprzeczki i wymagania. Albo się starasz, albo nie. Mam strach przed zranieniem. Uwierz mi, że jeszcze będziesz szczęśliwa, szczęśliwy. Jak się zmienisz, gwarantuję ci to. Wiem, czego chcę, idę na całość. Jeśli ktoś się o ciebie martwi i pisze, to uszanuj to, gorzej jakby ktoś miał cię totalnie gdzieś. Dajesz mi w kość. Zacznij ufać sobie, nie słuchaj kłamstw dookoła, nie rób fejków, nie nasyłaj znajomych, czuję, że to ty. Moje serce jest dla ciebie i tylko dla ciebie bije. Patrzę sercem, nie oczami. Naucz się ustępywać, iść na kompromis, będzie ci dużo łatwiej. Muszę siebie chronić. Nie naciskaj mnie, bo mnie w sobie zamykasz, albo akceptujesz mnie taką, jaką jestem, takim, jakim jestem, albo cześć. Kiedy ty w końcu dojrzejesz? Niedługo będę koło ciebie, to ci się odezwę, wpadnę w odwiedziny. Szanuję się na tyle, że jeśli mnie nie kochasz, to odchodzę. Poddaję się. Trudno będzie mi ci na nowo zaufać. Wycofuję się na chwilę, obserwując cię. Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę, przepraszam. Nie chcę relacji na chwilę, wolę na stałe. Rozpalmy płomień, który wygasa. Nie rób pochopnych decyzji na mój temat, tylko przemyśl dobrze. Ból. Sprawiasz mi dużo bólu. Dużo, dużo pozmieniałeś, pozmieniałaś w moim życiu. Dziękuję. Z każdą minutą jestem dużo silniejszy, silniejsza. Nie oddam cię nikomu za żadne skarby świata. Skoro wolisz imprezy, to idź, droga wolna. Nie robię ci, nie robię ci niespodziankę, nie robię ci na złość. Gdy cię moje serce zobaczyło, poczuło, że to jest to. Ciężko będzie ci na nowo zaufać. Nie chcę czekać na ciebie całą wieczność, bo lata lecą, pracuję nad przyszłością. Ranię cię, bo boję się, że ty mnie znowu zranisz, jak tamtego dnia. Zgubiłam, zgubiłem się na chwilę. Nie chcę cię zranić. Śnię o tobie i marzę, ciągnie mnie do ciebie, nie wiem czemu. Oddaj za oddaj. Kocham cię. Nigdy się nie zdradzę. Chcę w końcu ruszyć naprzód. Jestem, obe- jestem nieobecny, nieobecna myślami, jestem tylko przy tobie. Nigdy nie daj sobie wmówić, że nic nie jesteś, nic nie jesteś warty, warta. Albo jesteś na zawsze, albo cię nie ma wcale. Proste i logiczne. Mam niskie poczucie własnej wartości, nad którym pracuję. Trudno będzie mi się przed tobą otworzyć. Ten związek jest mega namiętny, męczący też. Teraz daję tobie pole do popisu. Czekam na to, aż powiesz mi, co cię gryzie. Mam wobec ciebie poważne plany. Nie wiem, czy się sprostam twoim wymaganiom. Nie mam złych intencji wobec ciebie. Zawiodłeś, zawiodłeś mnie znowu. Jestem, jesteśmy bardziej do siebie podobni, niż nam się wydaje. Zastanawiam się, co dalej zrobić. Nie sprawdzaj mnie więcej. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę, zbudować dom, się tobą opiekować. Jak mam obok ciebie, mam wszystko. Plus uśmiech. Wiesz, byłoby mi, to mi sprawiło radość, żebyś był, była blisko mnie teraz, w tej chwili.
Jestem gotowa, gotowy na zaangażowanie się, szkoda, że ty nie. Nie mów tylko działaj, ty więcej mówisz, mało robisz. Pomagaj innym, to jest fajne. Masz być mój, moja, to będziesz. Kocham swoje życie. Nie sądziłam, sądziłem, że można kogoś mocno tak kochać. Potrzebuję twojej bliskości, czułości, nie tylko statusu, że jestem zajęta, zajęty. Czemu ty mnie nie słuchasz i ranisz? Otwórz się w końcu, nie się zamykasz. Czuję się szczęśliwa, szczęśliwy. Wszystko się rozpada. Potrzebuję wsparcia. Powiem ci całą prawdę. Jestem już inną osobą niż byłam, byłem. Sprawiasz, że mam uśmiech. Każdy ma chwilę słabości czasami. Poświęć mi więcej czasu, albo... Ale narobiłaś mi w życiu, narobiłeś mętliku. Nie chcę więcej cierpieć, marnować czasu na dzieci. Nadal lubię bardziej, bardziej niż ci się wydaje. Planuję ślub. Nie możemy stać w miejscu. Jesteś miłością na moje całe życie, teraz to wiem. Potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się o tobie jak najwięcej. Mam ochotę cię przytulić, pocałować. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych. Czuję, że to ty. Zastanawiam się, jak ta znajomość się rozwinie dalej. Pojawiłaś, pojawiłeś się w złym momencie w moim życiu. Myślałam, że, myślałam, że jesteś bardziej dojrzała, dojrzały. Zraniłam, zraniłem cię celowo, żebyś poczuł, poczuła, jak ja się czuję w danym momencie, w danej chwili, jak ty to robiłeś, robiłaś. Chcę cię pocałować, przytulić. Skradłeś, skradła, skradłeś, skradłeś mi serce, ale ty kłamiesz prosto w oczy. Chcę cię mieć tylko dla siebie, nie chcę się z tobą dzielić z nikim innym. Trzymaj się, cześć.